17. Nagroda Literacka Warszawy. Nominacje. Proza. Grzegorz Bogdał. Idzie tu wielki chłopak. W swoich opowiadaniach autor z nieposkromioną pasją wystawia bohaterów i bohaterki na próby, a potem przygląda się, jak wszystko zaczyna się sypać. Tomasz Różycki. Złodzieje żarówek. Tomasz Różycki uplata gęsty od dygresji poemat prozą o życiu kłębiącym się w bloku z wielkiej płyty gdzieś pod koniec lat 80. Aleksandra Tarnowska. W niebogłos. Opowieść o dorastaniu na polskiej wsi w latach 70., wysnuta wbrew wszelkim stereotypom. Poezja. Justyna Kulikowska. Obóz zabaw. W obozie zabaw dostojna poetycka tradycja pieśni zostaje strzaskana, by wydobył się spod niej żywy, piosenkowy zaśpiew. Marcin Orliński. Późne słońce. To opowieść o doświadczaniu świata zarówno w skali makro, jak i w skali mikro, a bohaterami książki są ludzie, komety, zwierzęta, ogródki działkowe i język, który to wszystko nazywa. Marta Podgórnik, Erwin i Fatum. Poetka znana z ironii i gorzkich rozpoznań, tym razem przynosi nam nie tylko ponury foxtrot życia, ale i poczucie wolności, które ustawia na nowo właściwą perspektywę. Literatura dziecięca. Anna Kaźmierak, tekst i ilustracje. Gdzie ty jesteś, koguciku? Ta książka kipi i krzyczy jaskrawymi kolorami, ogrywa konwencję wyszukiwanki, by pokazać, jak wielka siła tkwi w polskiej tradycji wizualnej sztuki ludowej. Marta Lipczyńska-Gil, tekst, Marta Ignerska, ilustracje, Ferment w mieście. To istna jazda bez trzymanki przez słowa, kolory i smaki. Książka aż nimi buzuje. Każda kolejna strona to nowy zaskok. Wszystko kręci się tu jak szalone i nic nie jest oczywiste. Maria Strzelecka, tekst i ilustracje. Hajda, Beskid Beskitu. Autorka rozmawia z niepamięcią, wsłuchuje się w historie opowiadane przez beskidzki pejzaż, obleka w ciało cienie Łemków zamieszkujących tę ziemię przed wysiedleniami. Książka o tematyce warszawskiej. Katarzyna Chudyńska-Szuchnik, Świdermajerowie. Próba mapowania podwarszawskości architektonicznym tropem. Autorka bada historię letniskowych miejscowości na linii otwockiej w XX i XXI wieku przez pryzmat splątanych historii. Tymon Grabowski, Paskudnik warszawski. Fascynująca opowieść fotograficzno-narracyjna o Warszawie B, jej zapomnianych zaułkach, ruderach, zachwaszczonych ogródkach działkowych, destruktach budowlanych. Michał Książek, Atlas dziur i szczelin. Autor zaprasza na spacer śladami dziur i szczelin, w których podglądać możemy żyjące mikrokrajobrazy, a w dziuplach drzew i miejskich zakamarkach życie ptaków, owadów i mchów. Komiks i powieść graficzna.
Katarzyna Falauke-Czarna. Czy wszystko smakuje? Zabawny, ale też słodko-gorzki portret pracy we współczesnej gastronomii. Ten komiks opowie Ci o tym. Zdradzi sekrety zaplecza, ale też opisze ludzi przygotowujących i serwujących Twój posiłek. Maciej Sieńczyk. Spotkanie po latach. To fenomenalne połączenie tak charakterystycznych dla autora komiczno-niepokojących obrazów z opowieściami godnymi najlepszej literatury. Jacek Świdziński. Festiwal. Świdziński pokazuje, jak projekt propagandowy wymyka się spod kontroli i staje się momentem otwarcia nowej epoki. Opisuje nie tylko relacje międzyludzkie, a także polskie traumy i lęki tamtej epoki.